Jest trochę tak jak w Killerach dwóch, w momencie kiedy killer, czyli ten Antonio Morales, eseista kubański, wyskoczył z samolotu, nie otworzył mu się spadochron, uderzył w ziemię i wtedy Siara Sierzewski, cytuję, i cały misterny plan <clears throat> poszedł się rąbać, koniec cytatu. W związku z tym jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, kiedy atak paniki zaczyna dominować nad rozumem, jeżeli ktokolwiek jakikolwiek rozum jeszcze posiada. Dzień dobry, witam serdecznie. To jest Mirosław Oczkoś, kanał oficjalny. Mirosław Oczkoś to ja. I już oczywiście zdejmuję oko uzbrojone, żeby męc za szkiełkiem i moim okiem nieuzbrojonym przyjrzeć się przynajmniej dwóm sprawom. I jeżeli chodzi o sprawę pierwszą, no to oczywiście CPK. CPK, CBA, MBA i parę jeszcze innych skrótów, ABW, coś jeszcze było? PCK może być jeszcze, tak? SKO też kiedyś było. Oczywiście można by powiedzieć, że ha, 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 hi, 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 ale teraz jest wszystko jasne. Wszystko jest jasne. Zawsze powtarzam, że jak się ściemni, to się wyjaśni. Po pierwsze, po co był dwutygodniowy rząd Mateusza Morawieckiego? No właśnie po to, żeby podomykać różne sprawy, sprawki, sprawunie, sprawusie, żeby trochę na tych działeczkach, jeszcze nie wiadomo na czym można tam wyciągnąć trochę tego szmalu, ponieważ poprzednia koalicja prawicowa, Zjednoczonej Prawicy, co dosyć zabawne oczywiście było na wejściu, że oni byli Zjednoczoną Prawicą, bo tam homo homini lupus, czy lupus s, jakoś tak, zaraz tutaj dostanę po głowie, ale muszę powiedzieć, że Dustin Hoffman żyje. Rzeczywiście tutaj uśmierciłem go w poprzednim nagraniu, ale Dustin Hoffman żyje, ma się dobrze i oby tak dalej to trwało. Otóż człowiek człowiekowi wilkiem i jeżeli pamiętamy, jak to wyglądało za poprzedniej władzy, no to właśnie było tak, że był ten trzon Porozumienia Centrum, Jarosław Aleksander i jego koledzy, Pies, nasza Beata Kochana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Penelopa też oczywiście. Natomiast wiadomo, że jak idzie dobrze i jest co kraść, no to się kradnie. I hasłem takim głównym poprzedniej koalicji było nie patrz w dal, wal po szmal.
No i nie patrzyli w dal, walili po szmal. Jeżeli popatrzymy teraz na to, co tam się wydarzyło, no zostajmy przy tym tygodniu na działce, bo działki są mocnym elementem tamtego rządu, tamtego ugrupowania politycznego. Po prostu w działki potrafią grać. I jeżeli 1 grudnia następuje sprzedaż działki 160 hektarów pod miejsce, gdzie miało być, czy ma być linia kolejowa oraz wielkie zaplecze centralnego tam portu tego i owego, no to przecież wiadomo, że chodzi o centralną kasę i szmal, bo rolnicy mają takie oczy, jak na to patrzą, że w 24 godziny można to zrobić, że można zrobić działki, która jest w 5 różnych miejscach, trzeba pozwolenia zdobyć, trzeba zasypać staw i zrobić ścieku wodnego rów bez wody. To naprawdę jest super. No ale do tego potrzebna jest logistyka oraz słup. Słupem został, czy w roli słupa wystąpił minister Robert Telus. Myślę, że teraz wygląda jak Robert Tellus, bo ten słup przypomina kolumnę taką rzymską. No dał się zrobić jak dziecko oczywiście. Tym bardziej, że są dowody Leftona i tam różne inne takie sytuacje. No ale myślę, że to jest kwestia tego, kto jest za słupem, za tą kolumną jońską, czy dorycką, czy rzymską, kto się tam kryje za tym, ponieważ to uderza fundamentalnie, fundamentalnie w największy sztandarowy pomysł Prawa i Sprawiedliwości i tej niezjednoczonej prawicy suwerenno-solidarnej Zbigniewa jeszcze Ziobry, to się okaże, czy nie będzie to Zbigniew Z, <clears throat> no, ale to o tym za sekundę. W związku z tym, no już trudno będzie teraz panu chyba prezydentowi Nawrockiemu powiedzieć, no róbmy ten projekt w takiej wersji, który był Prawa i Sprawiedliwości, bo się okaże, że tam tych trupów na tych działkach jest więcej, bo trup z szafy to wypada szybko, ale trup z działki trzeba wykopać. No i teraz trwają wykopki, gdzie jeszcze można kogo wykopać. Na razie prezes Kaczyński wykopał pana Telusa i jeszcze jego tam najbliższych akolitów ze Prawa i Sprawiedliwości, co świadczy o dużym ataku paniki, bo ponieważ Jarosław Aleksander tolerował i Mejzę, i Mateckiego, i Goska, jeszcze tam paru innych wybitnych przedstawicieli prawicy, prawych i sprawiedliwych, a teraz zadziałał w ciągu w zasadzie 12 godzin. To znaczy, że te trupy zostaną wykopywane z szafy, trupy polityczne, trupy biznesowe, trupy gospodarcze. Mało tego, Poza tym, że ten CPK słynny, czy jak to rozszyfrował premier Tusk, zdolni PR-owcy mu to podpowiedzieli, że cały PiS kradnie, to bardzo ładny skrót jest, no to można powiedzieć, że psu pod ogon ten cały projekt. Mało tego, przy okazji udało się wkurzyć rolników, bo myślę, że są wkurzeni. Rolnicy nie są głupi. No bo skoro można tą ziemię sprzedać, tam przekształcić w ciągu 24 godzin, a oni próbując wydzierżawiać czy kupować od państwa przez wiele lat borykają się po prostu z takimi problemami, że mała bania i że nie da się nic zrobić. Ale się okazuje, że da się coś zrobić. Jedyny plusik tej sytuacji jest taki, że rzeczywiście partia Prawo i Sprawiedliwość oraz Niezjednoczona Prawica, było to ugrupowanie skuteczne. Skuteczne. I druga rzecz związana z tym właśnie cały PiS kradnie, czyli CPK, polega na tym, że wiemy, dlaczego była taka wściekła akcja promocyjna za olbrzymie pieniądze. Specjaliści przeliczają to na kilka milionów, ale dolarów albo euro, żeby po zmianie, po oddaniu władzy, bo tak trudno powiedzieć, że oni wybory przegrali, po oddaniu władzy częściowej, to był największy atak promocyjny, jaki w ogóle mógł tylko być, na obecny rząd, nie wiem, ministra Laska, żeby koniecznie robić ten CPK, no bo jak się zainwestowało 20, tutaj w tym przypadku tej działki 22 miliony, a do odzysku jest 400 milionów, to rachunek jest dosyć prosty. I stąd tam były banery profesjonalne, była akcja we wszystkich mediach, było stowarzyszenie Cały PiS kradnie, znaczy CPK dla Polski, zaangażował się w to pan Horała ze swoją koleżanką z partii Razem. No to zaczyna inaczej trochę wyglądać w oczach wyborców i myślę, że to jest podpalony dosyć długi lont, jeżeli chodzi o wybory 2027 roku i Jarosław Aleksander z kolegami siedzi na beczce prochu i widzi, jak ląd się zbliża i oni dmuchają ten proch, żeby zagasić, ale być może trzeba będzie tam po prostu na tym lądzie posadzić Zbigniewa Ziobro i jego kolegów, też wybitnych specjalistów. No oczywiście pod warunkiem, że Zbigniew Ziobro wróci z nad Balatonu i powie, że byłem na wsi, byłem w mieście, byłem nad Budapeszcie. Myślę, że raczej wróci w tej chwili, ale pewnie pojechał zobaczyć, może wynająć jakiś apartament albo sprawdzić, z której granicy się najlepiej tam dostaje. To jest kanał Mirosław Oczkoś oficjalnie. Bardzo proszę o subskrybowanie, lajkowanie i zadawanie pytań. Będzie mi bardzo miło. A druga sprawa, która jest w tym ataku paniki, to jest właśnie sprawa Zbigniewa Z.
który będzie miał przedstawione 26 zarzutów. I to jest niebywała rzecz w czasach nowoczesnego świata, takiego w miarę cywilizowanego, bo tam się, nie oszukujmy, nie szalejmy z tą cywilizacją. A mianowicie, że były minister sprawiedliwości i prokurator generalny ma postawione, uwaga, czy będzie miał postawione zarzuty, bo ma taki zarzut, kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Ja przepraszam, że się śmieję, ale naprawdę porównań jest od strażaków, którzy robią pożary, a łagodnie nawet można powiedzieć, po pianistów do noszenia fortepianów. No ale jego ludzie i on sam, bardzo mierni prawnicy, bo znam to z opowieści starszych profesorów prawa i UJ-u i jeszcze innych uczelni, że to były to miernoty studenckie, które sobie nie dawały rady ze zdawaniem egzaminów na 3 z 2, 3 minus. No teraz co takie miernoty robią? Później się muszą zemścić. Ale to, że się mszczą, to jest jedna sprawa i to jest karygodne, czy mścili, ale gorzej, że robili różne rzeczy, nie wiedząc, że kręcą sobie bat. A jak wiadomo, każdy bat ma jeden koniec i jeden kij, bo kij to już ma dwa końce oczywiście, chyba że początku nie ma też. To też tak może być, bo te wszystkie ustawy, które konfiskata rozszerzona, przedłużenie, znaczy zwiększenie kar, czyli do 25 lat, co grozi panu Zbigniewowi Z. Ziobro na razie jeszcze. To wszystko zostało uchwalone na życzenie pana Ziobry i jego wybitnych trójkowych prawników. To teraz zaczyna to uderzać. I te wszystkie opowieści, komu zaszkodzi Żurek, tu nie chodzi o Żurka. Żurek po prostu jest sprawnym ministrem i prokuratorem. I to otwiera wrota piekieł też wizerunkowe, to widzi Jarosław Aleksander, ponieważ być może środowiska prawnicze, które do tej pory jeszcze się zastanawiały, że może nie ma co się wychylać, ponieważ wróci poprzednia władza, no to otóż trzeba powiedzieć, że poprzednia władza w tej wersji już nie wróci. To oczywiście nic nie jest nigdy przesądzone, bo pewne jest tylko śmierć i płacenie podatków. Kiedyś jeszcze niemożliwe było zapłacenie kartą w pewnej sieci handlowej, teraz już jest wszędzie możliwe. Natomiast patrząc na tą kulę śnieżną, która zaczyna się przyczepiać i zaczyna się oblepiać, zaczyna się toczyć, no to można podejrzewać, że własne środowisko Zbigniewa i jego wesołej komandy zaczyna mieć wątpliwości. A jak zaczynają mieć wątpliwości, to przestają się wyrywać. Obrona i działki 160 hektarów, wsad 22, wyjęcie 400, jest od sasa do lasa. Oczywiście od przerzucania na to, że to jest wina Tuska. No to oczywiste, że Tusk poszedł 1 grudnia i podpisał papiery i sprzedał działkę. Poprzez wyśmiewanie, że żadnej afery nie ma, z czym objawił się na przykład Przemysław Ksywa premier. Po oczywiście jakieś takie rzeczy typu chyba pan Telus najbardziej śmiesznie, że to Mercosur go zaatakował. No, naprawdę myślę, że Brazylia, jak się dowie, to umrze ze śmiechu albo zatańczy sambę. I tak to się wszystko toczy. My jesteśmy bardzo szczęśliwym krajem oczywiście. Niestety kłopot jest taki, że to wszystko odbywa się za nasze pieniądze, za nasze podatki i na nasz koszt emocjonalny. W związku z tym ważne jest, żebyśmy byli zdrowi. W ogóle wypoczywanie na działkach jest bardzo fajne. Mówię o działkach oczywiście takich ogrodowych, działkowiczów, bo inne działki są raczej niezdrowe. Działki rolne oczywiście są zdrowe, a jak się odrolnić, są jeszcze zdrowsze. No ale pozostałe działki to raczej sobie odpuśćcie, bo to nie jest w konsekwencji coś, co służy zdrowiu. No, kasa lata, ale... No i można powiedzieć tak, siadamy, bierzemy sobie popcorn, jeżeli ktoś lubi, jak nie to paluszki, a jak nie to lepiej jakieś warzywa świeże i czekamy, co będzie dalej, ponieważ sytuacja jest rozwojowa, jak powiedział pewien elektryk, i może się okazać, że po wybuchu tej bomby następna bomba trafi dokładnie w szambo i opryska jeszcze pozostałych ludzi, tym bardziej, że idol naszej niezjednoczonej prawicy, Donald Pomarańczowy, no pokazuje w klipie, co robi się z ludźmi, kiedy się ich olewa. No i ja myślę, że tutaj spokojnie Jarosław Aleksander mógłby wsiąść do takiego samolotu wirtualnie. Oczywiście z kolegami swoimi, paroma, na przykład Mateuszem, też niezłym działkowiczem, i pokazać, jak właśnie potraktował polskie społeczeństwo. To jest kanał Mirosław Oczkoś oficjalnie. Zapraszam do subskrybowania, będzie mi bardzo miło, lajkowania i zadawania pytań. Zadawajcie pytania. No i co? No to spotkanie na działce. Hi!